Cześć i kolejny raz witam Was obok nowego Nissana Qashqai i drugi raz obok jego hybrydowej wersji e-Power, w której przednia oś napędzana jest tylko za pośrednictwem silnika elektrycznego, a silnik spalinowy pełni tutaj rolę tylko i wyłącznie generatora prądu. W tym materiale skupię się na najważniejszej kwestii, czyli ile ten samochód tak naprawdę zużywa paliwa. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests i dziś zapraszam Was ponownie na test nowego Nissana Qashqai e-Power. A zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Dzięki! W tym materiale nie będę przedłużał, a więc nie będę chodził wokół samochodu i tak dalej. Wszystkie te kwestie poruszyłem już w poprzednich materiałach z tym samochodem. Jeśli Cię interesuje stylistyka, drugi rząd siedzeń, bagażnik, omówienia wnętrza, jego praktyczności i rozwiązań technologicznych, odsyłam do poprzednich materiałów z Nissanem Qashqai, a teraz przejdźmy już do wnętrza. I na początek od razu dane techniczne tego samochodu. Tak jak powiedziałem Wam wcześniej, to jest hybryda, jednak bardziej nietypowa, ponieważ tutaj napęd przekazywany jest tylko na przednią oś za pośrednictwem silnika elektrycznego. Ten ma sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych i trzysta trzydzieści niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego i czysto teoretycznie pozwala on przyspieszyć od zera do setki w siedem i dziewięć dziesiątych sekundy. Do tego mamy oczywiście silnik spalinowy, półtora litrowy, sto pięćdziesiąt osiem koni mechanicznych, dwieście pięćdziesiąt niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Niemniej jednak nie jest on w żaden sposób fizycznie połączony z przednią czy z tylną osią. Jedynie ma on generować prąd do akumulatora. Ten jest bardzo malutki, nieco ponad dwie kilowatogodziny brutto, więc przez większość czasu ten samochód po prostu się doładowuje na bieżąco, aby generować prąd. Więc teraz, nie przedłużając, na początek sprawdźmy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Poprzednim razem nie było takiej okazji, Jednak dziś już taką okazję mamy. Warunki drogowe niestety nie są zbyt dobre. Mamy tutaj dość mokro. Na szczęście w tym momencie już nie pada. Jednak zobaczymy, jak ten samochód przyspiesza. Przełączmy się w tryb sportowy. Tak jak mówiłem Wam ostatnim razem, mamy tutaj trzy tryby jazdy: Eco, Standard i właśnie sportowy. Wyłączmy auto hold, aby nas tutaj nie blokował. Kontroli trakcji w tym samochodzie wyłączyć nie możemy. Niemniej jednak sprawdźmy, jak ten samochód teraz przyspiesza do setki. Bardzo spokojnie na początku, tylko i wyłącznie na silniku elektrycznym. Samochód nie włączył od razu silnika spalinowego, nie przygotował się na tak bardzo dynamiczne przyspieszenie. Tak całościowo naprawdę bardzo sprawnie. Przełączmy się już w tryb standardowy i oczywiście przejdźmy do sedna, czyli ile ten samochód tak naprawdę zużywa paliwa. Ostatnim razem, gdy testowałem ten samochód w przepięknych Karkonoszach na polskiej premierze, niestety nie było okazji, mm, może wiele kilometrów się tym samochodem przejechać. Łącznie zrobiliśmy może sto kilometrów. Oczywiście osoby, które przejechały pełną trasę, którą zaplanował Nissan. Ja nagrywałem film, przejechałem troszeczkę to inaczej i wtedy średnie zużycie paliwa miałem na poziomie sześciu litrów w cyklu takim mieszanym górskim, troszeczkę wymagającym. I było to minimalnie więcej niż podaje producent w cyklu mieszanym, ponieważ Nissan mówi około pięć litrów, u mnie sześć, więc wciąż akceptowalny wynik. No i wtedy, mając sześć litrów na każde sto kilometrów i zbiornik tutaj pięćdziesięciolitrowy, wciąż mogłem przejechać faktycznie osiemset kilometrów właśnie takiej jazdy, więc wynik był jak najbardziej akceptowalny. Teraz odebrałem już samochód do normalnego testu. Auto jest z nami dwa tygodnie. Mieliśmy okazję ten samochód posprawdzać w przeróżnych warunkach. I gdy ja odebrałem ten samochód, na początek pierwsze co zrobiłem, to test spalania w trasie. Zrobiłem trasę z Warszawy do Łodzi. Planowałem jechać autostradą A dwa, niemniej jednak remonty, ponieważ autostrada ma już dziesięć lat, więc trzeba ją już niestety remontować. Więc pojechałem drogą S osiem z Warszawy do Tomaszowa, do Piotrkowa, następnie autostradą A jeden do Łodzi. Więc przez większość czasu było sto dwadzieścia na godzinę, później od Rawy Mazowieckiej ograniczenia do stu na godzinę i od Piotrkowa Trybunalskiego już jazda sto czterdzieści, więc średnio około sto dwadzieścia kilometrów na godzinę na moim liczniku cały czas było. I ku mojemu zdziwieniu ten samochód podczas jazdy sto dwadzieścia na godzinę już zużywa około siedem przecinek siedem do ośmiu litrów. Jazda następnie autostradowa troszeczkę podbiła to spalanie, jednak wynik końcowy osiągnąłem właśnie osiem litrów na każde sto kilometrów. Przez większość trasy ten samochód Wykorzystywał swoją jednostkę spalinową na poziomie około dwudziestu, czasami czterdziestu procent, więc nie potrzebował zbyt wielu. Niemniej jednak wynik nie był aż tak dobry, jak oczekiwałem. Myślałem, że ten samochód będzie zużywał między może sześć i pół a siedem litrów. Wynik na poziomie ośmiu, dość przeciętny. Dnia następnego jechałem z Łodzi do Warszawy, ponownie około sto do stu dwudziestu kilometrów, jednak już wtedy autostradą A dwa. I jazda około sto czterdzieści kilometrów na godzinę tym samochodem powoduje, że ten samochód przez większość czasu zużywa około dziewięć, dziewięć i pół litra na każde sto kilometrów. Dynamiczne przyspieszanie, jazda troszeczkę szybsza już powoduje, że mamy w tym samochodzie spalanie na poziomie dziesięciu, nawet czasem jedenastu litrów. Jeśli chodzi o spalanie tego samochodu w mieście, to tutaj, gdy mamy warunki takie jak dzisiaj, no może dziś niekoniecznie, ponieważ mamy teraz dwa stopnie, jednak w poprzednich dniach mieliśmy przez większość czasu temperatury ujemne, więc dla mnie, gdy ja mieszkam na osiedlu zamkniętym, jednak nie mam garażu i trzymam samochód po prostu na terenie osiedla, okazało się to być niezbyt idealnymi warunkami dla tego samochodu, ponieważ jak się okazuje, gdy mamy temperatury ujemne i potrzebujemy ten samochód nagrzać, to nie działa to zbyt sprawnie. I ja jadąc z Piotrkowskiej w Łodzi do autostrady A jeden na Widzewie, czyli około dziesięć kilometrów może trasą W Z, to przez całą drogę w tym samochodzie jest po prostu zimno, on nie jest w stanie się nagrzać. Nie działa to również dobrze na baterię i cały system, który jest w tym samochodzie, więc ja jadąc z Piotrkowskiej do autostrady miałem spalanie po dziesięciu kilometrach na poziomie siedemnastu litrów na każde sto kilometrów. Więc to pokazuje, że jeśli nie mamy garażu i będziemy tym samochodem również jeździć po prostu zimą i gdy mamy do przejechania może pięć dziesięć kilometrów, to spalanie będzie po prostu astronomiczne. Więc jeśli będziemy mieli temperatury ujemne, prawdziwą zimę, nie to co jest teraz, to myślę, że spokojnie spalanie wzrośnie nam do około dwudziestu litrów na każde sto kilometrów, więc to jest już wynik, no nie mogę powiedzieć mocno przeciętny, to jest po prostu wynik bardzo zły. Ten samochód bardzo dużo paliwa zużywa, gdy jedziemy tym samochodem po prostu w takich zimnych warunkach jak teraz. Zresztą spójrzcie na licznik. Przejechaliśmy teraz od miejsca nagrania intro sześć kilometrów i cały czas mam zużycie paliwa na poziomie siedem, siedem, cztery, osiem litrów wcześniej było. To jest wynik naprawdę mocno przeciętny. Biorąc pod uwagę, że mam połowę akumulatora, to nie rozumiem, dlaczego ten samochód podtrzymuje teraz obroty spalinowego silnika i cały czas podtrzymuje energię w akumulatorze i nie zużywa prądu z akumulatora trakcyjnego. To jest troszeczkę nielogiczne. Dlaczego ten samochód nie chce jechać na silniku elektrycznym, gdy mamy warunki na poziomie dwóch, trzech stopni Celsjusza? To jest dość dziwne. Idąc dalej, jeśli chodzi o cykl mieszany, to tutaj Również zależy to od wielu czynników. Niemniej jednak ja przez większość czasu miałem spalanie na poziomie ośmiu litrów i gdy spojrzymy na komputer pokładowy i sprawdzimy sobie właśnie spalanie od resetu, to ostatnie siedemset kilometrów to jest osiem i pół litra na każde sto kilometrów przy średniej prędkości siedemdziesiąt trzy kilometry na godzinę i to jest trasa drogą ekspresową, bocznymi drogami, troszeczkę miasta, trochę Łodzi, więc takie, powiedziałbym, normalne korzystanie z tego samochodu. Oczywiście biorąc pod uwagę, że ten samochód ma faktycznie pięćdziesięciolitrowy zbiornik paliwa, a nie jak samochody Toyoty trzydziesto-dwudziestolitrowe zbiorniki, to jesteśmy faktycznie w stanie przejechać tym samochodem wciąż sześćset siedemset kilometrów bez najmniejszego problemu. Niemniej jednak nie oczekiwałem tak dużych wartości. Oczywiście przy lepszych warunkach, garażowaniu tego samochodu, nagrzaniu akumulatora przed wyruszeniem, jesteśmy w stanie osiągnąć w mieście wyniki na poziomie pięciu litrów, więc de facto przejedziemy tysiąc kilometrów, jak mówiłem Wam w pierwszym filmie. Słyszałem również o rekordziście, który był w stanie osiągnąć wyniki poniżej czterech litrów na każde sto kilometrów, więc on był w stanie przejechać tym samochodem nawet tysiąc dwieście do tysiąc trzysta kilometrów na jednym tankowaniu, więc wynik jak najbardziej fantastyczny, jak na hybrydę z tak dużym zbiornikiem, tak ciężkim. Ponieważ muszę podkreślić kolejny raz, że ten samochód jest cięższy od zwykłego Qashqai'a o około dwieście kilogramów, więc to jest spora nadwaga. Mamy tutaj również inne zawieszenie i jest wprowadzone kilka zmian technicznych. Jednak szczerze mówiąc, gdy będziemy tym samochodem jeździć w takich warunkach jak dzisiaj i głównie w trasie, to jest to nieopłacalny zakup, ponieważ zwykła, miękka hybryda, czyli z silnikiem jeden trzy sto pięćdziesiąt osiem koni mechanicznych, osiąga wyniki po prostu dużo lepsze niż to. Ten samochód faktycznie sprawdza się, gdy jeździmy w mieście, jednak musimy ten samochód garażować, więc jest kilka po prostu wymagań, które musimy spełnić, aby ten samochód był dla nas bardziej opłacalny, ponieważ jeśli nie mamy gdzie tego samochodu parkować, jeśli będziemy go stawiać po prostu pod osiedlem, pod domem, gdzieś na zewnątrz, to zimą niestety się to nie sprawdza. I wzbudza to we mnie wewnętrzną ciekawość, jak będzie sobie radził Qashqai z napędem e-Force, czyli mając tutaj dwa silniki elektryczne, napęd na wszystkie koła i wciąż ten sam silnik, jeśli chodzi o generator prądu i wciąż tę samą małą baterię, więc może się okazać, że tamten układ napędowy w warunkach zimowych będzie osiągał naprawdę astronomiczne wartości. I również jestem bardzo ciekaw, jak ten samochód będzie sprawdzał się latem. No, latem może niekoniecznie wyniki będziemy mieli bardzo dobre, ponieważ nie musimy się nagrzewać, jednak musimy się chłodzić, więc również pewnie będzie zużywał troszeczkę energii i paliwa. Niemniej jednak taką wiosną czy jesienią może się okazać, że ten samochód będzie naprawdę fantastyczny na co dzień. Wrócimy zapewne do tego tematu za kilka miesięcy. Niemniej jednak ostatnie dwa tygodnie z tym samochodem są dla mnie w pewnym sensie rozczarowaniem, ponieważ widząc, co ten samochód potrafi na górskich serpentynach, jak ten samochód sprawdzał się na polskiej premierze, oczekiwałem wyników po prostu lepszych.
Tutaj już nie widzę tak dużej opłacalności, jak widziałem w październiku podczas polskiej premiery w Karkonoszach. Niemniej jednak całościowo to wciąż jest fantastyczny samochód. Mimo wszystko wciąż jesteśmy w stanie przejechać sześćset siedemset kilometrów na jednym tankowaniu, więc wyniki jak najbardziej w porządku. Niemniej jednak oczekiwałem czegoś po prostu lepszego. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat Nissana Qashqai e-Power lub po prostu Nissana Qashqai, odsyłam do moich poprzednich materiałów. Testowałem ten samochód już na tym kanale trzykrotnie, oczywiście nie licząc dzisiejszego materiału. Wszystkie linki są w opisie, a ja się żegnam. Dzięki za uwagę. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia tego filmu i czekam na Twoje opinie na temat Nissana Qashqai e-Power w sekcji komentarzy poniżej. Dzięki. Cześć.